Siemaneczko, jestem Monares, dziś kolejny odcinek z Plants versus. Zombies jeden. Dzisiaj będziemy kontynuować adventure, czyli chyba fabułę, jakby to na polski przetłumaczyć. Mój angielski nie jest good, więc to wie najlepiej, jak to się pisze, jak to się odmienia na polski, to proszę w komentarzach. Eee, cóż, em, dzisiaj musimy porobić tutaj dwie plansze, bo oczywiście dwie plansze na odcinek zawsze są. Ym, więc no. Przynajmniej zobaczymy tego grzybka, którego żem zdobył. Yy, mamy też dodatkowy slot, więc no fajnie. siedem y, slotów. Ja się nie mylę, ale nie, nie mylę się. siedem slotów mamy. W sensie na siedem roślinek. Więc to już jest coś fajnego. Yy, tutaj w tym będziemy mieli... No w sumie nie będę wam mówić jaką roślinkę, ale bardzo naprawdę przydatną w tymże etapie, bo jeszcze są na pewno inne etapy, ale no już nie będę mówić za dużo. Na razie tutaj skupmy się na tym grze. Tutaj ustawimy te grzybki, które dawają nam słonecko. Przynajmniej coś będzie. Tutaj te roślinki, yy, roślinki, grzybki <laughs> darmowe, yy, które są no trochę lepsze niż yy, ziemniaczana mina. W sensie one są za darmo, szybko się jakby regenerują, yy, żeby móc ich użyć ponownie, więc jest no naprawdę dobrze. Dobra. No, wszystko jest git. A i tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, który na pewno był w poniedziałek, od razu już montuję kolejny odcinek, ten na piątek. I ten z pachołkiem, mam nadzieję, że nie będzie problematyczny. No blisko, blisko by, by mi zjadł tego grzyba. Tutaj musimy tego. Dobra. Jest bardzo ciekawym to grzybkiem. Tutaj damy jeszcze jednego drugiego. Może szybciej to się uda. O, pęk. Oj.
Na dole jest trochę gorąco. I się z drzwiami, czy tam z bramą metalową. Lub furtką prędzej może metalową. No i tu już mi zje na pewno. Ja wiedziałem. Ale blisko było, było, bo on już akurat dednął, szkoda, że mi ten grzybek nie przetrwał. Byłoby blisko. Pachołkowaci tej będą problematyczni i czemu nie daje kruszko strzelca, czyli piszoutera? Hmm, jeśli ktoś się zastanawia, no bo skoro mamy tego grzybka, to trzeba go wykorzystać. A widzę, że tak się jak to da radę. Chociaż oni dopiero chyba na właśnie, na cztery kratki atakują. Ojej. Ale się mi się. Mam nadzieję, że nikomu nie zaraziłem ziewaniem. Ale jeśli tak, to przepraszam. Ja mam pecha, żeby nagrywać o takiej porze. Zawsze ziewam na nagrywkach. Ajajaj. Dobra, przynajmniej wiem, że nie widać, nawet jeśli kliknę w opcję nagrywania. Nie wiem. Dobra. Git. I nadchodzi fala ostateczna. To będzie się trzeba przeszkodzić, bo jest nagrobek jeden obok tej koło grzybka mniejszego za darmo. I akurat pachołkowaty wyszedł. Ja kole. No takiego żebyśmy nie chcemy, ale mamy cherry bombkę, którą po prostu wykorzystamy tu. Ale kurwa, nie zauważyłem tego na dole. Ja, ale dobra, damy radę. A te zombiaki co? Ta tańczą taniec yy, śmierci swój? No to ciekawy ten taniec. I właśnie, to jest ta ciekawa i bardzo przydatna w tym poziomie roślinka. To jest Grey Buster, który po prostu usuwa nagrobki. Więc no. Będzie on usuwać nagrobki, czyli no nie będziemy musieli już mieć problemu z tymi nagrobkami. Wystarczy jego użyć i tyle, już nie ma nagrobku. Więc już nie będą nam stawiać na grobie. No. Więc tutaj sobie wstawimy. Będziemy tak jechać po kolei i zobaczymy, jak mi to wyjdzie, bo nie jestem pewien. Może być ciężko, ale się okaże. Zobaczymy dwie fale. Bo chciałem powiedzieć, ile będzie fal, ale będą dwie fale. No.
Dobra. Jest git. Mam nadzieję, że psa nie słychać, który szczeka. Bo jeśli słychać, to przepraszam, jeśli nie, no to jest git. Dobra, teraz gdzie idzie? Tu. A ja bym chciał usunąć ten nagrobek, żeby te grzybki w miarę mi już tam atakowały, bo one na trzy kratki atakują, więc idealnie by pasowało. A tak to on musi dopiero z takiej właśnie odległości atakować. Wiem, że jeszcze tutaj grzybki są lepsze. Takie bardzo, no, potężne, ale to zobaczycie w następnych odcinkach. Oglądajcie też do końca, bo ja patrzę na statystyki. Ja wiem, że tam was nie utrzymuję aż tak blisko. W sensie blisko. E, aż tak daleko, ale obejrzyjcie mimo tego do końca, bo później możecie jakieś informacje przegapić albo coś cennego. I tak jak widzieliście, Gravebuster po prostu zjadł ten nagrobek. Zjadł na śniadanie. O. W sumie na kolację wezmę. Ja takiego u mnie, więc no. I kurwa, zeżarł mi grzyba. Nieładnie. Nieładnie jeść grzyby. Dobra, więcej słoneczek. More. More. Dobra. Aha, idzie już, biegnie ten. Ale on przeskakuje, nie? Więc mogę zrobić cyk. Ha! I nie ma. Nie ma biegnięcia, ty sportowy zombiaku. A tam idzie już. Dobra. No, spokojnie mogę Gravebustera użyć. On nic nie zrobi, bo przeskoczę go. No. No i kolejne nagrobki. Jedzone. O, diamencik mamy. Diamencik daje nam tysiąc monet. To już jest coś. Okej, tu słoneczka. Tutaj trochę więcej tych puffshroomów chyba. Z tego co więcej mi się już przypomniało. Chyba puffshroomy, ale może wolę najlepiej te grzyb, nazwać grzybkami mocniejszymi, grzyb, mocniejsze grzybki. O. W następnym odcinku już poprawię nazewnictwo tych grzybków wszystkich tutaj trzech rodzajów.
Dobra, czy teraz mi wyjdą z nagrobku? Bo to pytanie ma. Nie, nie wyszli. Okej, no to... No to usuwamy. Grave Pastor się naje przynajmniej. Dobra, też na dole bym usunął, ale też widzę, że trochę grubsza sprawa idzie środkiem. Bo z, z furtką metalową idzie. Hm. Dobra, Grave Pastor użyty. Oj. O, dobra, zdążył. Już myślałem, że mi zombie go zżre, bo już tak, już, już go łapią, ale Grave Pastor na szczęście zdążył. Tutaj mam ładną obronie, obronie, no nieźle. Moje słownictwo się gubi po prostu w otchłani. Eee. Na górze trzeba. O, pięknie. Teraz też mamy full obronę. Nic nas nie przebije, nic nas nie doścignie i nic nas wszystko. No. Dobra. Mamy w razie gdyby był w gotowiu cherry bomb i ziemniaczaną minę. Więc nie jest tak źle. Słoneczek już powoli nadrabiamy. Mm, pytanie, czy oni go zdążą wybić tego na dole. Nie. Kurwa, to jest to. Że przydałoby się spowolnienie na nim użyć, ale... No, blisko, na pewno już ma mało życia, więc sobie właśnie go wymieniłem. Mm, aha, idzie ten na, na tym. Na drugiej górnej pas... Nieważne, wiadomo o co. Ten z metalową furtką wszedł już dawno. Ale idzie teraz środkiem. Więc zajebiozę po prostu. Ale my tak sobie. I nie ma go. Szybko poszło, szyb, szybko przyszedł, szybko odszedł. O, tak to bym rzekł. Tutaj zwyczajni. Dobrze. Już niezwyczajny, <laughs> z metalową furtką. Położymy ziemniaczaną minę. Mam nadzieję, że zdąży ona się zrobić. Trochę się obawiam, że nie zdąży, ale to się okaże. Najwyżej go trochę poturbują. I tak jeszcze jak, o, jeszcze na środku idzie zajebiście po prostu. O, zdążyła się zrobić ziemniaczana mina. Good. Eee, Co by tu zrobić, bo on tu już podchodzi ten. A, dobra. I zdąży podejść. This is good. Okej, dawać mi słońca. Mamy słon-, słoneczek mamy już dosyć dużo. Niedługo będzie już ta fala ostateczna. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wszystko mamy przygotowane. Słoneczek dużo, cherry pompkę mamy, ziemniaczoną minę mamy, więc no. Nagrobków oni nie mają, więc nie mają mi jak zaskoczyć. Dobra, leci. Pierwszy ze szczepem. Po zwycięstwo czy po śmierć? Chyba po to drugie. Okej, idzie środkiem. Mm. Więc tu damy boink. No i resztę to zwyczajne zombiaki, więc damy radę. Okej. No. A co my tu mamy za księgę jakąś? The Sumber Aliem. A. Czy mogę podejrzeć roślinki? To jest właśnie, właśnie ten Grave Buster. On właśnie pożera te nagrobki. A tutaj mamy tego i on jest właśnie podatny na... Co? Fumshrooma. A, to jest ten, dobra, to już wiem, jak się nazywa. Ale ja dziękuję za oglądanie. Następny będzie... No, do następnego.